W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na samorządy został nałożony ustawowy obowiązek powołania do życia instytucji Miejskiego Rzecznika Konsumentów, której podstawowym zadaniem jest zapewnienie mieszkańcom bezpłatnej pomocy i informacji prawnej z zakresu ochrony praw konsumenta. Szefową szczecińskiego biura od samego początku jest pani Longina Kaczmarek. Łącznie do dnia dzisiejszego Biuro Miejskiego Rzecznika Praw Konsumentów udzieliło porad i pomogło ponad stu pięćdziesięciu tysiącom szczecinian.
Jest to, uważam, wielkość no, zaskakująca. I, i większość spraw, zdecydowana większość, bo około osiemdziesiąt procent spraw została załatwiona pozytywnie, czyli z korzyścią dla konsumenta. To tym bardziej jest taki dobry sygnał i takie bardzo budujące.
Biuro Rzecznika Praw Konsumentów pomaga w sprawach drobnych, ale też i dużych, w których w imieniu poszkodowanych występowało do sądu. Z jakimi problemami zwracają się mieszkańcy Szczecina?
Generalnie w tej chwili sprawy telekomunikacyjne są na pierwszym miejscu, natomiast na drugim miejscu to są sprawy finansowo-bankowe, czyli te wszystkie instytucje finansowe, pamiętamy niedawno aferę Amber Gold, prawda, jak również sprawy związane z kredytem, z obsługą kredytu banków i instytucji finansowych, spółdzielnie typu SKOK, prawda, czyli Spółdzielcza Kasa Oszczędnościowo-Kredytowa, i problemów z tym związanych jest co niemiara, czyli mówię, są to naprawdę bardzo trudne, poważne sprawy.
Biuro Miejskiego Rzecznika Konsumentów mieści się w budynku Urzędu Miasta przy Placu Armii Krajowej jeden. Zasięgnąć bezpłatnej porady pracowników biura mogą Państwo od poniedziałku do czwartku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści oraz w piątki w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej.